Witajcie kochani. W tym tygodniu zrobimy sobie tak, że wylosuję sobie runę dla każdego znaku zodiaku na ten tydzień i zobaczymy, co tam będzie u Was słychać. Tydzień od 10 listopada. Co dla barana? Runa Berkana. Kochane barany, będziecie tutaj otwarci na nowe, będziecie wchodzili w nowe możliwości. To jest takie odnowienie, ale to jest też dobry moment na pracę z energią Matki Ziemi. To jest też dobry moment na zadbanie o siebie, na skupienie się na sobie, na upiększanie siebie od środka i na zewnątrz. W ogóle kobieca energia będzie Was tutaj bardzo wspierać. Kobieca siła i moc będzie Was bardzo wspierać, więc czerpcie z niej pełnymi garściami. A tu jest dbanie o paznokcie, o włosy, o zdrowie, może jakieś upiększające masaże. Tak jakbyście, to jest dobry czas na dopieszczenie siebie, tak? Ale też na rozpoczynanie nowych możliwości. To jest, Berkano zawsze mówi o tym, że jest to czas odnowienia, że rozpoczynacie jakiś długoterminowy proces i bardzo możliwe, że w tym tygodniu u Was się to zacznie. Też jakby kobieca siła i moc będzie przy Was, ale też może oznaczać to kontakt z Waszą mamą, babcią, ciocią, a może właśnie z Wami samymi. Więc na to zwróćcie swoją uwagę. Wszystkiego dobrego, barany. Co dla byków na ten tydzień? U byków się podzieje, HAGAL. Byki sprzątają, odrzucają, robią porządki, pozbywają się tego, co czego pozbyć się muszą. Trochę tak, że na przykład do tego momentu odkładaliście coś, a teraz już przychodzi HAGAL, mówi odłożyć już nie możecie. Jak macie najbezpieczniej podejść do tej HAGAL? Puścić, dokładnie, uzdrowić. Tak, to są takie lęki, strachy, które do Was przychodzą, ale jesteście pod dobrą opieką. Macie tutaj też ALGIZ. To jest taka droga przejścia. To jest coś, czego już się nie da trzymać, bo to już jakby odgórnie przyszło. Koniec z tym. Robimy porządek, odrzucamy to, stwarzamy nowe. Pamiętajcie, że HAGAL jest gradem i przy gradobiciu, jak ten grad spada, to on niszczy to te struktury, które już nie działają, ale kiedy się rozpuszcza, powstaje woda, a woda to jest życie, tak? Czyli coś nowego może na tym powstać, ale najpierw trzeba rozwalić te stare struktury, żeby budować na nowo i takie zmiany w waszym życiu mogą się w tym tygodniu zadziewać. Przyjmijcie tą HAGAL w intencją najbezpieczniejszej drogi. Przyjmijcie tą HAGAL w intencji Żeby pomogła Wam usunąć to, czego sami nie macie siły zrobić, ale w najbezpieczniejszy dla Was sposób. Bliźnięta. Co dla bliźniąt? O, bliźnięta mają Berkano, tak jak miały barany. Czyli Wy też będziecie doceniać kobiecą moc, kobiecą siłę, czerpać z tej siły kobiecości, zadbać tutaj o siebie, zadbać o swoje zewnętrzne i wnętrze, zadbać o swoje ciało, docenić swoje walory, upiększyć siebie, nie wiem, fryzjer, masaż, paznokcie, włosy, cokolwiek, żeby pokazać sobie samemu, że doceniamy tą boginię w nas. To jest też taki, u Was jest taki moment zastanowienia się, w którą stronę pójść, jakby z czego skorzystać, co zrobić. To jest tak jakby nowy proces, który się zadziewa. Pamiętajcie, że macie też swoich wewnętrznych przewodników, macie swoją intuicję, ale macie też ród swoich kobiet. Do nich bym radziła się, przy Was bardzo mocno to czuję, że jest to czas odwołania się do kobiecego rodu, odwołania się do tych kobiet, które były przed Wami, które być może mierzyły się z podobnymi sytuacjami, poproszenie o błogosławieństwo i pomoc i wsparcie. I tutaj się to uda. Zobaczcie, tutaj nawet są dwie, tak? Dwie niedźwiedzice. Więc warto by było tutaj w to pójść, w nowe, nowe projekty, ale może właśnie przy współpracy z kobietami. Czyli ta kobieca energia będzie u Was bardzo silna i warto się nad nią pochylić i ją po prostu docenić. To też jest macierzyństwo i takie, ale u Was bardzo się nie czuje współpracę między kobietami. Jakieś kobiece kręgi, sięganie po kobiecą moc. To jest coś, co w tym tygodniu będzie dla Was istotne. Rak. Co dla raka na ten tydzień? No nie wierzę. Wiecie co, ta Berkano chyba króluje. Jesteśmy przy czwartym znaku, a 3 razy wypadła Berkano. Wow, dopiero mówiłam, a przy każdym oznacza coś innego. A jeżeli potrzebujecie pomocy, zwróćcie się do waszych mam. Jeśli nie macie mam, do babci, cioć, ale do kobiet tutaj ewidentnie jest taka informacja, że kobiety będą was wspierać, kobiety będą wam pomagać, kobiety będą jakby tymi osobami, które podadzą dłoń. Zadbajcie o siebie, zawsze przy tym mówię, ponieważ Berkano jest energią bogini, tak? Czyli trzeba docenić tą wewnętrzną boginię w nas, trzeba ją po prostu rozpieszczać troszeczkę w ten sposób, ale to też jest moment na rozpoczęcie nowej drogi. Może to być tak, że zaczniecie jakiś nowy etap w życiu. Może być tak, że to będzie, nie wiem, pomysł na nowy biznes, rozpoczęcie nowej firmy, współpraca z kobietami, wejście w jakieś kobiece kręgi. Coś takiego jak najbardziej tak, ale też tutaj powiedziałabym, że to jest moment na Czerpanie od mamy, czerpanie od rodziny, bycie z rodziną. I jakby nieważne ile mamy lat, każdy z nas jest jeszcze dzieckiem, mamy to swoje wewnętrzne dziecko i czasami po prostu potrzebujemy takiego przytulenia, wsparcia, więc nie bójcie się po nie sięgać, wykorzystajcie je i też zadbajcie o siebie. Ale ewidentnie współpraca tutaj, zwłaszcza z kobietami, wyjdzie Wam na dobre. Co dla lwów? No nie, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. To jest nienormalne. Tak się jeszcze nigdy nie działo. Berkano króluje. Po prostu jakbym nie tasowała, to wychodzi Berkano. Lwy, wy dbacie o siebie, wy lubicie pięknie wyglądać, ale tutaj jeszcze jest taka informacja dodatkowa, że doceń tą kobiecość w sobie, doceń swoją kobiecą moc, doceń swój kobiecy pierwiastek. A tutaj też energia kobieca będzie ważna, czyli wasze połączenie z mamą, babcią, ciocią, z rodem będzie tutaj istotne i ważne. Co takiego szczególnego w tej Berkano dla lwów? Zaczniecie błyszczeć jeszcze bardziej, jakby zaczniecie, wasza kobiecość zostanie dostrzeżona, wasze piękno zostanie dostrzeżone, wasza moc zostanie taka jakby, będziecie wnosić sobą taką siłę i piękno, tak? Ale to nie jest takie, to jest też trochę taka matczyna siła, więc też ta bogini, ale z takim aspektem matki, która będzie was tutaj dominowało. Nowe początki, nowe możliwości, nowa droga zawodowa, nowe zarabianie, tworzenie nowych pomysłów, rozpoczynanie jakiegoś nowego etapu też jak najbardziej tak. Ale no, ciekawe, ciekawe jest to bardzo, że jesteście kolejnym znakiem, a już chyba piąty raz wychodzi Berkano. Wow. No nic, wszystkiego dobrego, lwy. Co dla panny? Panna. Co na ten tydzień? Naudis. Czyli my, panny, będziemy się zmagać same ze sobą. Czego pragniemy, co jest poza naszym zasięgiem, albo nam się wydaje, że jest poza naszym zasięgiem i do czego będziemy musiały dojść. Trochę zmęczenia. Zobaczymy. Jak najlepiej podejść? Jak panny mają podejść do Naudis? Jak są takie trudniejsze runy, zawsze dopytuję, bo to jest ważne.
Poprosić o wsparcie. Tutaj u panien męska energia będzie Was wspierać. U panien męska energia będzie Wam pokazywać ścieżkę i drogę. Więc zwróćcie na to uwagę. Pięknie to tutaj jakby runy pokazują, bo mówią, że pamiętaj, że jesteś chroniona, pamiętaj, że masz przy sobie przyjaciół, że masz przy sobie osoby, które będą Ci pomagać, będą Cię wspierać, będą okazywać Ci tutaj swoje wsparcie, ale otwórz się i zobacz je, bo być może nie dostrzegasz tego, nie dostrzegasz ludzi, którzy są wokół ciebie i może nie musisz w ten sposób tego wszystkiego przeżywać, może nie musisz aż tak bardzo jakby cierpieć w pewien sposób, tak? Albo zmagać się ze sobą. Możesz po prostu poprosić o pomoc i na to bym Wam zwróciła uwagę, to bym poleciła. Ale pamiętajcie, że Naudis, kiedy my wykonamy wszystko to, co Naudis na co nam zwraca uwagę, czyli tu posprzątaj, tu zrób, to zrób, tamto zrób, to potem możemy sobie usiąść na koniec tygodnia i powiedzieć, o kurczę, ale ten tydzień był bardzo wydajny, tak? Tyle i tyle zrobiłam. W końcu uporałam się z tym i z tym. Mogę sobie usiąść i odpocząć, więc też taka informacja stąd płynie. Wagi. Co dla wag? No nie. Nie wiem, co jest. Chyba tylko dwa znaki miały inne runy, wszystkie inne mają Berkano. To jest chyba tydzień pod wezwaniem Berkano, czyli u Was też współczucie, współpraca, otworzenie się na kobiecość, otworzenie się na swoją wewnętrzną boginię, otworzenie się na swoją wewnętrzną siłę, korzystanie z tej siły, korzystanie z współpracy z kobietami, docenienie bogini w sobie. Mam wrażenie, że w tym tygodniu będziecie dokonywały jakiegoś wyboru. I może to być między dwoma pracami, dwoma miejscami, w jakiś taki sposób mi się to pokazuje. I warto by było dokonać tego wyboru właśnie też być może przy współpracy z innymi kobietami, czyli zasięgnąć rady jakiejś kobiety, poprosić o wsparcie i radę od kogoś, a od jakiejś kobiety, która może Was tutaj popchnąć w dobrą stronę. Zadbajcie o siebie, o swoją urodę, dopieśćcie swoje ciało. Pamiętajcie, że ciało jest naszą świątynią i ono też tutaj będzie Was silnie wspierało, więc pozwólcie sobie na to.
Skorpiony. Normalnie aż nie wiem, co powiedzieć z tą Berkaną. Co dla skorpionów? Ingwaz. Skorpiony będą szukały swojego miejsca takiego na wyciszenie, swojego miejsca na ziemi, miejsca, w którym będą czuły się dobrze. Będziecie potrzebowali takiej strefy komfortu. Będziecie potrzebowały takiego zamknięcia się w sobie po to, żeby uwolnić swój potencjał za czas jakiś. To jest runa medytacji, to jest runa modlitwy, to jest runa tworzenia, to jest runa siania ziarenka pod przyszłe możliwości. Ale tak czuję, że jakby zobaczyłam takiego fajnego małego liska, który gdzieś zwija się w swojej gawrze po to, żeby odpocząć, bo jest tam bezpieczny, jest mu dobrze. I może to jest taki tydzień takiego komfortu, którego wy też potrzebujecie, a może nigdy sobie go nie dawaliście. Więc na to też zwróćcie swoją uwagę. Także odpocznijcie. Strzelce. Co dla strzelców? O. A powtarzają się runy tym razem naprawdę. A strzelce też. Dobry moment na odpoczynek. Dobry moment na medytację, na modlitwę. Dobry moment na wewnętrzny rozwój, na odnalezienie swojej strefy komfortu. U Was jeszcze bardzo pokazują mi się sny. Zwracajcie uwagę na Wasze sny, zwłaszcza w tym tygodniu, bo będą one miały duże znaczenie. Odkrywajcie też te symbole, które tam są, zapisujcie sobie te sny, bo tutaj jakby wasza podświadomość domaga się kontaktu z wami, mam takie wrażenie, domaga się aż, żebyście wy jakby słuchali siebie, ale nie tego, co w głowie, nie tego, co świadome, tylko żeby uwalniało się z podświadomości, to trzeba to właśnie jakby zobaczyć, co w niej siedzi, a tak podświadomość do was mówi poprzez sny, zresztą do nas wszystkich. Ale to jest też taki rozwój duchowy, to jest takie przetworzenie siebie, przetransformowanie, ale też danie sobie przyzwolenia na to, że ja mam prawo odpocząć, że znajduję sobie takie fajne miejsce, w którym mogę się schować, w którym mogę się wtulić, w którym mogę znaleźć swój bezpieczny kąt i tu mogę się właśnie utulić. Więc coś takiego też jest Wam tutaj potrzebne, strzelce, i z tego też skorzystajcie. Dajcie sobie taką przestrzeń właśnie na odpoczynek. Ale powiem Wam, że dużo może do Was przychodzić, dużo się może transformować i tak jak Odyn przetransformował się po otrzymaniu run, tak samo Wy możecie tutaj przeżyć ten tydzień właśnie jako bardzo transformacyjny. Koziorożce. Co dla koziorożców na ten tydzień?
O, koziorożce jak panny mają Naudis. Zmęczenie, brak równowagi, brak odpoczynku, to jest coś, co będzie powodowało, że po prostu będzie Wam trudno zrobić jakiś krok. Ale ja zobaczę, jak Wy macie najbardziej przeżyć, jak macie podejść do tej Naudis na ten tydzień. Zdrowie. Trzeba zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Brak odpoczynku, brak snu to jest coś i to już trwa od jakiegoś czasu, więc warto się też tutaj tym zająć. Dajcie sobie odpocząć i zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, zwróćcie uwagę na swoją wątrobę. Ona mi się tutaj pokazuje. Może są jakieś złogi, może są jakieś rzeczy, które jakby potrzebuję przemetabolizować, tak? Więc na swoją dietę, na swoje, a może jakiś witamin Wam brakuje, na to zwróćcie uwagę. Natomiast też Naudis często nam punktuje nas, mówi, ale to jeszcze masz do zrobienia, to jeszcze masz do zrobienia, a my już jesteśmy tak zmęczeni, a ono nam jeszcze mówi i to, i to, i to. Ale pamiętajcie, że im więcej zrobimy, im jakby nie poddamy się temu marazmowi i pójdziemy w to, to pod koniec tygodnia będziemy zadowoleni, będziemy tacy ukontentowani, że kurczę, Boże, jaki ten tydzień był wydajny, ile ja zrobiłam, z jak wielką stertą rzeczy się uporałam. I to też podnosi nasze wibracje, to też sprawia, że podnosi się nasza pewność siebie i skoro sobie poradziłem z tym, to poradzę sobie też z wszystkim innym. Ale zwróćcie uwagę też na to, co mówi wasze serce. Warto oddzielić uczucia od emocji. Często to ostatnio powtarzam, ale bardzo to do mnie dotarło, że nasze emocje płyną z głowy, a nasze uczucia płyną z serca. Warto się temu przyjrzeć i to rozdzielić i iść za tym, co mówi do was serce. Także miłego tygodnia, mimo Naudis. Wodniki. Berkano. Chyba już 10. w tym, czy no może nie, no może i 10, nie wiem, 10. raz. Tydzień pod wezwaniem Berkano, chyba tylko 4 znaki miały coś innego, no to 8 czy 7. Wow, każdy potrzebuje uziemienia, wy zwłaszcza. Nie wiem dlaczego to uziemienie mi się tutaj pokazało bardzo. Współpraca z Matką Ziemią, bycie w naturze, bycie w sobie, odnalezienie swojej siły. Jest ciekawe, Berkano wychodziła wielu znakom, a przy każdego pokazuje się coś innego. Jest niesamowite, jak aspekty tej runy mogą, zresztą każdej runy, ewoluować i jakby okazywać swoje inne potencjały.
U Was czuć, że potrzeba ziemi, potrzeba uziemienia, potrzeba pobycia w sobie, potrzeba... Ja zobaczyłam taką małą dziewczynkę, która siedzi w swoim wnętrzu, w swojej przestrzeni i jakby doświadcza siebie na nowo i rozpoznaje swoją wewnętrzną boginię. Rozpoznaje, kim jest, czyli jakbyście w tym tygodniu weszli na taką ścieżkę rozpoznawania siebie, rozpoznawania swoich potencjałów, swoich możliwości, a więc nie zapomnijcie o tym, że każdy z nas jest wieloskładnikowy, tak? Że każdy z nas ma w sobie wiele osobowości, jesteśmy i wewnętrznym dzieckiem, jesteśmy i wewnętrznym cieniem, i światłem, i mamy swoją wewnętrzną boginię i składamy się naprawdę z mnóstwa, mnóstwa emocji i różnego rodzaju uczuć i warto to wszystko jakby scalić. Dokładnie tak, jakby objąć rękami i scalić i przyjąć to, że jestem i taka, i taka, i taka, ale w tym wszystkim jestem prawdziwa. I to jest chyba ścieżka dla Was na ten tydzień. A możecie to zrobić przy współpracy z innymi kobietami, a zadbać też o swoje zdrowie, urodę jak najbardziej, ale ewidentnie tutaj ta ścieżka mi się pokazuje bardzo wewnętrzna, a jednocześnie potrzebne jest tutaj duże uziemienie i kontakt z naturą i Matką Ziemią. Także pozdrawiam Was. I ryby. Co dla ryb na ten tydzień? W ogóle w tym czytaniu wyszły trzy runy tylko, tak? Ogólnie dla wszystkich. Berkano, Ingwaz i Nautis. I wy macie akurat Ingwaz. Czyli transformacja, medytacja, modlitwa, wyciszenie, odnalezienie takiego swojego wewnętrznego miejsca, w którym będziecie czuli się dobrze. A czas zwrócić uwagę większą na swoje sny, na swoje doświadczenia, ale potrzeba odosobnienia jest tutaj jeszcze ważna. To jest taki czas transformacyjny. Jest to też sianie ziarenka pod to, co nowe, sianie ziarenka pod to, co będzie przychodzić do Was, więc zwróćcie na to Waszą uwagę. Zwróćcie uwagę na Wasze sny, na Wasze marzenia. Trochę tak, jakbyście potrzebowali coś porozdzielać, mam takie wrażenie. Tu jest Ingwaz, ale to jest taki okres transformacji, ale trochę mam, nie wiem dlaczego, pokazuje mi się taka informacja, że z jednej strony jesteście tą osobą, ale już wchodzicie w nowy proces. Czyli jakby jest takie rozdzielenie tego, co już nie służy, od tego, co nowe, czyli ta moja część może już odpocząć, odejść, ja już ją wypełniłam, ten okres został dopełniony A ja teraz się przepoczwarzam, tak jak motyl z poczwarki, wchodzę na wyższy poziom i trochę to jest taka informacja dla Was, to co może się w tym tygodniu zadziać, czyli będziecie potrzebowali ciszy, wyciszenia, przetworzenia, natomiast to idzie ku dobremu, jakby ku rozwojowi, więc do tego Was też zapraszam. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, trzymajcie się, pa.